Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Współpraca Katowic z Doliną Krzemową. Festiwal Nowej Scenografii. Katowice mapują swoją kulturę. Drugie Dni Energii Miasta Katowice. Złombol 2016. W Willi Goldsteinów odbyła się konferencja dotycząca współpracy Katowic z Doliną Krzemową. W Stanach Zjednoczonych w Palo Alto zostanie uruchomione przedstawicielstwo Katowic, które ma na celu wsparcie katowickich firm w nawiązywaniu kontaktów z biznesem amerykańskim.
Chcemy, aby również i nasz biznes korzystał z tego doświadczenia rynku, z tego biznesu doświadczonego właśnie w Stanach Zjednoczonych, ale i również, żeby skorzystał z kapitału, który tam gdzieś jest i z chęcią na pewno zainwestuje w ciekawe pomysły. Założeniem naszym jest absolutnie to, aby biznes, czy jądro, czy centrum tego biznesu było jednak tutaj w Polsce, natomiast produkty były sprzedawane w skali globalnej, a przynajmniej na rynek amerykański.
Katowice chcą stworzyć dogodne warunki do rozwoju startupów, stać się centrum innowacyjności i budować markę. Przykładem, na którym Katowice chcą się wzorować, jest Izrael.
Dolina Wiedzy Izraela, która specjalnie rynku zbytu na Bliskim Wschodzie nie miała, ponieważ sąsiedzi nie bardzo byli zainteresowani rozmowami z nimi. I ta dolina, i ten kraj postawił na Dolinę Krzemową i dzisiaj jest dosłownie rurociąg między Izraelem i Doliną Krzemową, przez który oni produkują ogromną ilość pomysłów, nowych technologii, które potem rozchodzą się w świecie. Nie widzę żadnej przyczyny, dla której Katowice, ten region tutaj nie mógłby skopiować tego modelu i tak samo zaistnieć i zacząć być postrzegalnym w Dolinie Krzemowej.
Katowicka placówka zostanie otwarta jeszcze w październiku. W dniach od 22 do 25 września w Muzeum Śląskim trwała czwarta edycja Festiwalu Nowej Scenografii. Uczestnicy mieli możliwość wzięcia udziału w warsztatach, wystawach czy debatach wpisujących się w temat tegorocznej edycji festiwalu Miejsca, nie miejsca.
Festiwal Nowej Scenografii to jest jedyna w Polsce impreza poświęcona scenografii właśnie. Nowej scenografii, dlatego że z jednej strony prezentuje zjawiska, które rzeczywiście dzisiaj w świecie scenograficznym mają miejsce, nawiązuje do najnowszych trendów w projektowaniu scenografii, ale też w używaniu scenografii jako tworzywa nie tylko do opowieści o teatrze, ale również do opowieści o świecie. Ale nowej dlatego, że Ważną misją tego festiwalu jest upowszechnianie wiedzy o scenografii, więc zważywszy, że niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, jak scenografia jest ważna i jak szeroko jest stosowana i jak bardzo wypełnia nasze życie codzienne, dlatego nowa, bo odkrywana na nowo. Festiwal od zeszłego roku przede wszystkim produkuje spektakle, to znaczy festiwal nie sprowadza tak zwanych gotowców, nie odbywa się to na zasadzie copy-paste, tylko spektakle, które prezentujemy na festiwalu, są realizowane przez świetnych twórców teatralnych, nie tylko scenografów, ale również reżyserów, twórców szeroko pojętych sztuk plastycznych właśnie na zaproszenie festiwalu, na zamówienie festiwalu. Ale festiwal to nie tylko spektakle, bo tą drugą bardzo ważną nogą, na której stoi festiwal, to edukacja i warsztaty.
Należy rzucać cień.
W Centrum Kultury Katowice imienia Krystyny Bochenek odbyło się spotkanie dotyczące udziału Katowic w projekcie Shared City, który zbada, jak kultura wpływa na zmianę wizerunku miasta.
W kwietniu 2016 roku Katowice zostały zaproszone do bardzo ważnego projektu. Projekt Shared Cities to projekt, w którym uczestniczą stolice Europy Centralnej: Berlin, Belgrad, Bratysława, Praga, Budapeszt. Katowice zostały dlatego wybrane partnerem, że uznaje się, że ta transformacja przez kulturę w Katowicach przebiega w sposób niejako wzorcowy.
Badania mają na celu sprawdzenie, jak zmienia się kultura w Katowicach. Czy możemy mówić o rewolucji?
Poprzez 4 lata będzie monitorowane to, co dzieje się w naszym mieście, to, co dzieje się tutaj u nas pod względem kulturowym i jak to wpływa właśnie na naszą zmianę, jak to wpływa na rozwój miasta Katowice.
Chcemy zastanowić się, kim są ci wszyscy, którzy uczestniczą w festiwalach, przychodzą na koncerty, wybierają się na warsztaty albo na jakieś spotkania dyskusyjne, interesują ich wernisaże albo projekty teatralne, ale jednocześnie jak oni są obecni w przestrzeni miasta, jak wpływają na tą przestrzeń miasta, jak ją czynią bardziej ciekawą, bardziej intrygującą, ale też, co jest bardzo istotne, w jaki sposób ta aktywność kulturalna wpływa na potencjał gospodarczy, ekonomiczny miasta.
Wszelkie informacje dotyczące projektu na stronie miastoogrodów.eu. Drugie Dni Energii Miasta Katowice odbyły się 24 września na katowickim rynku. W czasie akcji miasto Katowice przygotowało dla dzieci wiele zabaw, konkursów, warsztatów i happeningów, a dorośli mogli się dowiedzieć m.in. jak można ekologicznie i ekonomicznie ogrzać mieszkanie.
Chcieliśmy pokazać wszystkim mieszkańcom i zaproszonym gościom, co mogą zrobić w swoim życiu, jak mogą postępować, żeby powietrze było czystsze. Wystawców i partnerów mamy tak dużo, że ciężko wszystkich wyliczać, ale przede wszystkim szkoły, przedsiębiorstwa energetyczne, Muzeum Energetyki, Górnośląski Park Przemysłowy, Eurocentrum, mamy kominiarzy, mamy także ludzi od tego, aby pokazywać, jak można palić w piecach.
Hasłem przewodnim tych drugich dni energii jest misja Czyste Powietrze.
Powietrze czyste jest dla nas bardzo ważną sprawą i w związku z tym chcemy wyjść z tym tematem do mieszkańców. Chcemy, aby o tym temacie rozmawiano. Chcemy pokazać mieszkańcom różne alternatywy tak naprawdę, co to znaczy chronić powietrze, że właśnie chronimy to powietrze tak naprawdę poprzez mądre zużywanie energii.
Jak dobrze wiadomo, jesteśmy na początku sezonu grzewczego i te problemy będą się pojawiać. Wszystko będzie zależało od tego, jaka będzie pogoda i tak naprawdę jaka będzie temperatura na zewnątrz.
Trzeba wziąć pod uwagę, co się pali w piecach. Zdarza się, że ludzie palą śmieci. To potem koliduje, kominy się też potem zanieczyszczają w różny sposób.
Na rynku znalazło się kilkadziesiąt różnych stanowisk, a w każdym z nich można było porozmawiać z ekspertem dzielącym się wiedzą i swoimi doświadczeniami związanymi z walką o czyste powietrze. Złombol 2016 wystartował. 25 września spod katowickiego Spodka wyruszyły setki żądnych przygód fanów motoryzacji. W tym roku rajd leciwymi pojazdami dotrze do Tunezji, a wszystko po to, by wesprzeć finansowo domy dziecka.
10. edycja Złombola. Mamy 511 załóg zgłoszonych, uczestników około 2000, podejrzewam, że nawet ponad, bo od 3 do 7 ekip osób jest w aucie. Rekord wszystkich rekordów pod kątem ilości uczestników, pod kątem pieniędzy na koncie. Mamy już teraz ponad 900 tysięcy złotych, więc pobiliśmy wszelkie rekordy. Liczymy, że z 1% od podatku, który jeszcze wpłynie, będzie milion. A to już jest taka naprawdę kwota, która nas bardzo cieszy. 100% z tych uzbieranych pieniędzy przekazujemy na prezenty dla dzieci z domów dziecka i co robimy od 2 lat, to są wycieczki. To nas bardzo cieszy, bo jesteśmy podróżnikami i chcielibyśmy po prostu zarazić te dzieciaki też podróżowaniem. Jeżdżą nad morze, w góry, do Krakowa, do Warszawy, w różne miejsca.
Trasa prowadzi przez Czechy, Słowację, Węgry, Słowenię, Włochy, San Marino, Watykan oraz Tunezję. Meta będzie dwustopniowa i w trochę innej formie niż w poprzednich edycjach. Pierwsza w Sycylii, a dalszy ciąg to odcinek specjalny z metą w Tunezji dla tych, którym nie straszny podbój Afryki.
To już jest nasz drugi Złombol, w zeszłym roku też jechaliśmy, no i tak nam się idea spodobała, że stwierdziliśmy, że to na pewno nie był ostatni, no i tym samym w tym roku też się wybieramy.
Dlaczego Polonez? Sentyment. Sentyment do Poloneza. Polonez to zawsze był samochód rodzinny, tak, dwa Polonezy w rodzinie były wcześniej, stąd Polonez i nietypowa wersja, czyli kombi. Piękna sprawa, polecamy wszystkim, zapisujcie się, jedźcie, każdy wam pomoże, brakuje wam części, każdy pomoże, da, podpowie, naprawi, naprawdę, naprawdę warto tu być. Jak wszyscy piszą na forach, raz pojedziecie, to zawsze będziecie jeździć.
Żuk. Generalnie jest nas kilku facetów.
Dużo miejsca, imprezy. Co jeszcze? Można się wyspać w tym samochodzie wygodnie. Przygoda życia, ja byłem 2 lata temu i niezapomniana przygoda i tego nigdy nie zapomnę do końca życia.
Mimo że nie wrócił, ale...
Nie wróciłem, Żuk został pod Niceą, jest tam dalej.
W tegorocznej imprezie wzięła udział rekordowa liczba uczestników. Na starcie stanęło 500 aut.
Złombol 2016!
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Polecamy drugie Śląskie Targi Książki w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Od 29 września do 2 października na katowickim rynku będzie miał miejsce Śląski Festiwal Piwa. 2 października spod Silesia City Center wyruszy PKO Silesia Maraton 2016. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz katowicetv.eu. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!